Kosmiczne wibracje. Twój przewodnik po gwiazdach. Wodnik. Ustanów granice. Twoja przestrzeń chroni energię. Ryby. Ćwicz cierpliwość w planowaniu relacji. Baran. Cierpliwość w planowaniu przynosi mądrość. Byk. Prostota przynosi klarowność. Bliźnięta. Bądź sobą, nie idź za trendami. Rak. Dyscyplina w nawykach przynosi równowagę. Lew. Precyzja w priorytetach utrzymuje kierunek. Panna. Klaruj komunikację. Precyzja przynosi skuteczność. Waga. Wyznacz granice. Uzgodnij kompromisy. Skorpion. Lekcja granic. Wyznaczaj granice jasne. Strzelec. Krocz cierpliwie ku marzeniom. Koziorożec. Realistycznie podchodź do kosztów. Dołącz do kręgu kosmicznych wibracji. Subskrybuj i pozwól, by gwiazdy Cię prowadziły.